Świąteczny odcinek God Save Premier League.
Na najbliższe kilkanaście minut, nie tylko z jajem, ale i z Premier League zapraszają i Mateusz Dziopa.
Krzysztof Brzeziński.
I zaczynamy. To będzie bardzo ciężki dla nas odcinek. Zobaczymy, czy nie będę musiał ściszać mik- mikrofonu, ale chyba się nie będziemy bić, nie?
Nie, chyba nie, nie, myślę, że za daleko nam do tego.
Nie, nie.
Myślę, że jesteśmy myślę, że jesteśmy akurat takimi e, ludźmi, że gdzieś tam poroastujemy te swoje kluby, powyzywamy się od najgorszych, ale myślę, że gdzieś na końcu przybijemy sobie sztamę i po prostu powiemy, żeby dobry mecz chcemy zobaczyć.
Będziemy burzliwie dyskutować. Jasne, jak zawsze. Że, że, że to Tottenham jest najgorszy.
Tak.
Tak.
<laughs> I Everton.
No dobrze, e, zaczniemy może nie po kolei, bo jednak ten, ten nasz mecz dnia zostawimy sobie na później.
Żeby było więcej czasu, żebyście mogli nas, wiecie, bardziej posłuchać po prostu.
Tak, dokładnie.
<laughs>
E, Leicester, West Ham, e, spotkanie drużyny, która jest ostatnia w tabeli i tej, która zajmuje dziewiąte miejsce. E, obie no nie prezentują się w ostatnich meczach dobrze. Okej, West Ham może pokonał Sunderland, ale to jest tylko jeden zero. No i teraz pytanie następujące. Czy West Ham wygra i jeśli tak, to ile z Leicester? Czy to nie będzie tak, że Leicester zdobędzie jakieś punkty?
To jest dobra szansa dla drużyny Wasilewskiego, by zdobyć punkty, które zbliżą ich choćby do, do drużyn, które biją się o utrzymanie.
W pierwszej części sezonu to West Ham był górą dwa zero, jednak teraz ta forma jest zdecydowanie słabsza.
Ale, ale zobaczmy pierwszą część sezonu w wykonaniu West Hamu. No to, to w wykonaniu West Hamu pierwsza część była po prostu bardzo dobra. To, to,
Kusi mnie, żeby piłeczkę odbić. Z kim przegrał West Ham, stracił punkty? Z Arsenalem, z Chelsea, z Liverpoolem, z United zremisował, z Tottenhamem zremisował, z Southampton zremisował, a z Crystal Palace, który jest na fali, przegrał. No i, i to są zawodnicy dobre i dobre, drużyny dobre i takie, które są w formie.
to, to, to tak. To... Jednak jeżeli miałoby być West Ham objawieniem tego sezonu jeszcze wyżej niż jest, to ja osobiście uważam, że w tych wszystkich yy, na czerwono zaznaczonych spotkaniach z Liverpoolem, z Crystal Palace szczególnie, z Chelsea czy Arsenalem mogli sprawić jakąś niespodziankę. A to, że nie sprawili tych niespodzianek, pokazuje, że jednak są w gorszej formie.
Ale w sumie byli blisko u siebie, z Chelsea tylko jeden zero porażka, a tak to, to w spotkaniach wyjazdowych prezentowali się gorzej.
No i właśnie tutaj te, te, te spotkania wyjazdowe moim zdaniem kibiców Lisów powinny napawać optymizmem.
Spotkanie wyjazdowe.
Oczywiście spotkania wyjazdowe West Hamu.
Chociaż, chociaż w tym sezonie Leicester u siebie tylko dwa, dwie wygrane.
No to pora na trzecią. No, no nie, nie ma, no, nie ma co powiedzieć, no nie ma lepszej możliwości na wygraną w tym momencie niż z West Hamem u siebie, żeby powalczyć o utrzymanie. Jeżeli chcą piłkarze Leicester walczyć o utrzymanie, to muszą ten mecz wygrać. To jest mecz, mecz z takiej serii must win.
Klasyczne już pytanie, do którego się, myślę, przyzwyczaili nasi słuchacze. Ile, jaki wynik, dla kogo?
A świąteczne spotkanie to i zajączka rozdamy dla polskich kibiców specjalnie. Leicester jeden zero wygrywa z West Hamem po bramce Marcina Wasilewskiego.
Ja będę wredny i powiem, że będzie jeden jeden. I zajączka rozdam obu kibicom jednej i drugiej drużyny, chociaż nie wiem, czy to Leicester się nie będzie mimo wszystko cieszyło bardziej z tego jednego punktu. Spotkanie numer dwa, które omawiamy. Everton, Southampton. Drużyny, które chyba już w tej chwili rozczarowują. No Southampton już w tej chwili, Everton w przekroju całego sezonu.
Everton jest na fali wznoszącej, pokazują to ostatnie spotkanie.
Ale z kim oni wygrali?
No, z kim wygrali, ale jednak...
Ale trafiłem, przyznaj, że ostatnio trafiłem Queen's Park Everton dwa jeden, powiedziałem dla Evertonu będzie.
E... No to gratuluję. Tylko czemu nie poszedłeś obstawić? Kasa by była na lepszy dyktafon.
Bo gdybym obstawił, to by takiego wyniku nie było. <laughs> To jest y, stara prawda. No ale wróćmy do meczu. Southampton jeden jeden z Chelsea. To chyba i jeden zero z Crystal Palace wygrane. To chyba takie główne argumenty za.
Takie główne argumenty za tym, że Southampton wywiezie stamtąd jeden punkt.
Jeden punkt tylko.
Jeden punkt.
Mimo wszystko.
Mimo wszystko jeden punkt i raczej... I raczej
Jesteś kibicem Liverpoolu i wierzysz w Everton?
nie wierzę w Everton, tylko wierzę, że...
Nie wierzysz w Sunderland.
Nie wierzę w Southampton.
E, Southampton.
<laughs> Ale w Sunderland też.
Sunderland też. Tak. E, no, ostatnie spotkanie Southampton wygrana, owszem, ale no to też była drużyna w lepszej formie.
<laughs> Dokładnie. Nie, nie, myślę, że tutaj takie spokojnie, tak spokojnie, remisowo. Tak świątecznie, żeby żadni kibice nie byli pokrzywdzeni.
Właśnie, to ex... Nie wiem, zawsze z remisu, zawsze z jakiegoś wyniku ktoś będzie niezadowolony. Krótko. Ile, dla kogo? Leicester, yy, przepraszam, Everton, Southampton.
jeden jeden.
jeden jeden. No dobrze, to ja się przychylę do tej opcji. Pierwszy raz chyba obstawimy tak samo. jeden jeden, niech będzie. No i teraz y, drużyny, z której jednej za jedną nie przepadasz, drugiej życzysz utrzymania, więc to może trochę wypaczyć wynik obstawiany przez ciebie. Manchester United zagra ze Aston Villą. Eee, Manchester, no właśnie, te, te derby Anglii z Liverpoolem. Ja się muszę o nie zapytać, co się tam stało.
Przespana pierwsza połowa przez Liverpool, ewidentnie, to, to każdy powie.
To Liverpool spał, a Manchester po prostu wygrał, czy Manchester wygrał, bo potrafił wygrać?
Manchester wygrał, bo miał tą jedną sytuację w pierwszej połowie, którą ewidentnie w dobry sposób wykorzystał Juan Mata. Natomiast w drugiej, w drugiej połowie bardzo mocno skrzydła Liverpoolowi uciął Steven Gerrard, bo, bo on sam potem w wywiadzie i na Twitterze napisał, że przeprosił, że odcięło mu coś.
Przeprosił.
No, nie powinno się to zdarzyć takiemu zawodnikowi, ale ja myślę, że to są te jego powoli ostatnie mecze. Niedługo będziemy go żegnać i ja schodzę z niego, nie będę go krytykować, bo, bo chyba nie wypada Stevena Gerrarda tak już mocno krytykować, bo jednak tyle lat był legendą, żywą legendą i ciągnął.
Powiedz po prostu, że z okazji świąt chcesz być miły, a nie szukaj pretekstu.
No dobra, no to też. Ale...
Manchester u siebie jest numerem jeden.
Ale tam jeszcze tylko no chyba Chyba no, trzeba o tym wspomnieć, że jednak błędy arbitra też były w tym meczu Liverpool z Manchesterem United.
No tutaj będziemy się zżerać znowu, ale to chyba przy Arsenal Liverpool będziemy troszeczkę, bo to jednak Liverpool.
I to jest... I to, ale to jest kolejny taki e, temat, e, na którym trzeba zwrócić uwagę. Coraz więcej popełnianych błędów w arbitrów e, w Premier League.
Ten odcinek może być najdłuższy w naszym historii.
Jednak, jednak Phil Jones powinien wylecieć z boiska. Tak samo Chris Smalling powinien wylecieć i tak samo powinien wy- wylecieć Wayne Rooney za kopnięcie bramkarza.
Ja wiem, że ty byś najchętniej wykluczył całą drużynę Manchesteru.
Ale nie, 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 nie. Ja doceniam klasę rywala, ja to napisałem, że moim zdaniem Manchester United momentami był lepszą drużyną od Liverpoolu, że być może był lepszy i zasłużył na tą wygraną, ale no ewidentne błędy arbitra. Ja, ja wiem, że w drugiej, z drugiej strony można powiedzieć, że tak samo Martin Škrtel powinien wylecieć, zresztą wyleciał na trzy mecze z Arsenalem, z Newcastle i F A Cup z Blackburn. Natomiast
O tych wykluczeniach Liverpoolu jeszcze pogadamy. Wróćmy może tutaj. Aston Villa. Yy... Mówiłeś, że Aston Villa się odradza, już to podkreślałeś. No i czy z Manchesterem stać ich na jakąś niespodziankę, czy raczej, raczej nudna wygrana faworytów?
dla dobra tabeli, dla dobra postronnych kibiców Premier League uważam, że dobrze by było zobaczyć tutaj nawet zielony kolor po stronie Aston Villa, czyli wygraną Aston Villa. Natomiast rozsądek ewidentnie podpowiada jeden dwa zero dla Manchesteru United.
Dwa, ja bym powiedział, że nawet dwa trzy zero dla United i przy tym zostanę.
Albo dwa jeden, no, bo ta Aston Villa zaczęła...
Niech się ucieszą, niech mają.
Tak, tak, niech...
Święta są.
Dajmy, dajmy jakiegoś zajączka każdej drużynie po prostu.
Dobrze, dobrze. Liczymy na bramki. Swansea kontra Hull City. Tydzień temu powiedziałem, że Hull może spaść. No i myślę, że Swansea może potwierdzić moje słowa w tym tygodniu.
Hull może spaść. No dwoje babka wróżyła, bo ostatnio zagrali bardzo dobry mecz z Chelsea, niestety przegrali dwa do trzech. Mówię niestety, bo tu ja patrzę po prostu też tutaj na dobro tabeli, żeby ta Chelsea nie za szybko odskoczyła, to co mówiliśmy tydzień temu. Eee, I jednak myślę, że tutaj The Tigers udowodnią, że nie zasługują na spadek, na przekór tobie i zremisują to spotkanie. dwa dwa.
To znowu zajączek, tak?
Tak.
Dobrze, ja będę...
Dużo tych remisów, kurczę, dzisiaj.
Ja, jest, ja, jest, ja jestem bezlitosny, ja powiem, że Swansea to wygra. Yy, wygra dwa jeden powiedzmy. Niech, niech Hull się cieszy z tej bramki, powiedzmy, niech będzie. West Bromwich Queen's Park. Yy, będzie zajączek dla Queen's Park? Muszę cię, się ciebie o to spytać.
Zajączek dla Queen's Park damy im, no bo już tak ostatnio o, strzelają te bramki, no to dajmy im, że strzelą tą bramkę. Jedną, ale przegrałem trzy jeden.
No dobrze.
<laughs>
A więc w ten sposób. No dobra, powiedzmy może troszeczkę zanim jak yy, ja jeszcze powiem swój o samym meczu.
West Brom w tej chwili czternaste w tabeli, to co powiedzieliśmy, że to jest taka pozycja, która odzwierciedla ich możliwości. No i te możliwości chyba będą musieli, pokażą tylko jeśli pokonają Queen's Park.
Dokładnie. Dokładnie podopieczni Tony'ego Pulisa muszą wygrać to spotkanie, nie mogą być drugim Sunderlandem, jeżeli chcą potwierdzić, że to jest drużyna, która zasługuje, żeby w następnym sezonie zagrać w tej lidze.
Coś, co podkreślam od jakiegoś czasu. Ostatnia wygrana Queen's Park była na wyjeździe i to jest ta jedyna wygrana na wyjeździe tej drużyny z Sunderlandem dwa zero. Wyjazdy nie są mocną stroną tej drużyny.
W tym sezonie na pewno nie. Ale <laughs> jeżeli awansowali do Premier League, to znaczy, że coś na wyjazdach grać muszą, muszą coś umieć grać, bo
A to nie może być taka po prostu y, powiększająca się coraz większa szczelina pomiędzy Championship a Premier League?
myślę, że to jest to, jest to, co mówisz, no bo jednak jest bardzo duża szansa na to, żeby trzy drużyny z, jako Beniaminki spadły z ligi i myślę, że no coś nie tak się dzieje, że te drużyny z Championship po prostu nie potrafią wejść i nie potrafią yy, zaistnieć w tej lidze.
Dobrze, dwa zero dla West Brom to jest mój typ. Ja jestem jednak bez litości jednak.
No tak jak, tak jak mówię, trzy jeden, niech będzie ten.
No i najpóźniej w tego dnia, czyli czwartego kwietnia na boisko wbiegną piłkarze Chelsea i Stoke na Stamford Bridge. Chelsea, myślę, zdobędzie kolejne trzy punkty, nie?
Chelsea kolejne trzy punkty, ale to wszystko w zależności od tego, z jaką, z jakim nastawieniem Mark Hughes pojedzie na Stamford Bridge. Jeżeli pojedzie z nastawieniem, że my jesteśmy w stanie chociaż remis osiągnąć, bo patrzymy na ostatnie mecze, cztery tutaj mamy wymienione u siebie Chelsea, no to nawet Burnley potrafiło na Stamford Bridge zremisować. Chyba, chyba otwiera się taka furtka powoli, żeby kraść na Stamford Bridge punkty.
Chelsea Chelsea u siebie zaczyna tracić, o dziwo. Okej, jeszcze nie przegrali, ale zobacz, trzy remisy, jakie mieli u siebie, to są trzy remisy licząc od trzydziestego pierwszego stycznia. Z City, z Burnley i Southampton. To nie są drużyny, które są jakieś teraz na jakiejś fali i które potrafią wygrywać. No może poza City i Southampton, jednak Burnley to nie jest drużyna z wyżyn tabeli.
I tutaj widzę szansę dla zespołu Marka Hughesa, zespołu Stoke. Jest to rzetelna drużyna w defensywie i w odpowiednim, jeżeli odpowiednio zagra w ofensywie, nie tak jak na Emirates, to myślę, że w Londynie mogą zrobić niespodziankę.
Twój typ.
Chelsea, Stoke.
Jednak dwa jeden, jednak dwa jeden. Mimo że szukamy tutaj tych pozytywów dla Stoke, to myślę, że dwa jeden.
A ja powiem, że dwa zero. No i teraz coś chyba na danie główne, co?
Teraz będziemy się kłócić, tak?
Teraz będziemy, teraz będziemy się zabijać. Tak, danie główne. E, Arsenal, e, Liverpool na Emirates. Zastanawiam się, jak zacząć dyskusję, żeby się nie przerodziła w wojnę.
<laughs> Ja zacznę to tak. Kluczowy mecz tego sezonu dla Liverpoolu. Jeżeli Liverpool przegrywa ten mecz lub remisuje, odpada totalnie z walki o Ligę Mistrzów przy wygranej Manchesteru United i Arsenalu i Manchesteru City.
Typując wygraną Liverpoolu, zasłonisz się dobrem tabeli, tak?
E, nie, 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 nie. Ja tu tylko mówię, y, że przez to chcę powiedzieć, że Liverpool musi wygrać to spotkanie, musi wyjść ofensywnie ustawiony na ten, na ten mecz. Rodgers nie może się bać tego spotkania i myślę, że to jest tylko zapowiedź dobrego, dobrego meczu, który przyniesie nam parę bramek. Kto wie, czy nawet nie jakieś, jakiegoś fajnego wyniku w postaci trzy do czterech.
Eee, chciałbyś.
<laughs>
Eee, Liverpool, e, powiedziałeś, jeśli wyjdzie ofensywnie, a ja e, powinien wyjść, jeśli tutaj myśli o jakimś korzystnym rezultacie. Myślę, że to jest jednak sposób, bo Arsenal no nie lubi drużyn, które grają jakoś super ofensywnie w ostatnim czasie.
Monaco to pokazało w pierwszym meczu.
Chociażby tak, Monaco, ale też przykład z ligi, mecz z Tottenhamem, gdzie Tottenham
Ostatnio terminarz pokazuje Arsenalu, że oni grają, ale grają z średniakami ligi i myślę, że jeżeli przyjedzie Liverpool i on wyjdzie rzeczywiście mocno ofensywnie ustawiony na to spotkanie, myślę, że jest duża szansa, żeby Rodgers wywiózł trzy punkty. Z tego względu, że tak jak mówisz, Arsenal boi się ofensywnych drużyn, a ostatnią ofensywną drużyną mocno, z którą miał do czynienia, był Tottenham i to była porażka. I tu upatruję szans Liverpoolu.
A ja upatruję szansę Arsenalu w tym, że Liverpool przecież przyjedzie mocno przetrzebiony, nie będzie Szkrtela, nie będzie Gerrarda. No,
Umówmy się, że strata Gerrarda to nie jest duża strata w tym momencie.
strata miejsca, strata zawodnika, który z ławki mógłby coś zmienić.
Jest już Lucas, kolejny rekonwalescent, także spokojnie, o środek pola się nie martwię. Bardziej martwię się o to, że Darcy Ward chyba będzie musiał stanąć w bramce Liverpoolu. Yy, nie wiem, czy wiesz.
Ale podkreślmy, że to ten Darcy Ward nie ze świata żużla, nie ten z K S Toruń, tylko ten piłkarski Darcy Ward.
Tak. Nie wiadomo, co się kompletnie dzieje z Jonesem, bram, yy, bramkarzem oficjalnie rezerwowym The Reds. Nie jest powiedziane, czy on jest kontuzjowany, czy jest w tak słabej formie. Od paru meczów można zauważyć na ławce Darcy'ego Warda i myślę, że To ten zawodnik chyba będzie kluczem, jeśli chodzi o punkty w tym spotkaniu. Czy się nie przestraszę, bo ostatnio czytałem o kontuzji Simona Mignolet na kadrze i właśnie nie wiem, czy to nie jest powód, żeby się bać o tą pozycję w bramce.
Wiesz co, to tylko świadczy o tym, że można czekać naprawdę dobry mecz, bo jeśli obie drużyny, mówisz, Liverpool na pewno wyjdzie ofensywnie, bo nie ma nic do stracenia, ale Arsenal, patrząc na skład defensywy The Reds, chyba też wyjdzie ofensywnie. I może być, może być naprawdę yy, kilka bramek może paść.
Musi, musi.
Wynik hokejowy?
Będzie to wynik hokejowy, ale zastanawiam się, jak bardzo hokejowy. Czy dwa jeden, jeden dwa, jeden trzy, trzy dwa, czy takie na przykład już totalnie, totalny kosmiczny odlot w postaci jakiś pięć do trzech.
No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie yy, wyglądało.
I ten, ten, ten bramkarz rezerwowy Liverpoolu, ten trzeci, Denny się nazywa, bardzo przepraszamy.
Rezerwowy Danny. Danny Ward, bo, bo już tutaj, no ja jestem myślami w jednak przy żużlowej Ekstralidze, która też startuje w święta.
Może tak postronnie zapytamy się innego kibica Arsenalu, tu, który tutaj przy nas jest, Alberta. Jaki będzie wynik?
Tak, tak, taktyczny odwrót, te, taktyczny odwrót wskazuje, że boi się powiedzieć, że Arsenal ten mecz wygra.
<laughs>
E, <laughs> nie boisz się tego, jak już się raz spytałem, że Liverpool nie tylko przez tę kontuzję nie straci może nie tyle w składzie, co gdzieś mentalnie?
Mentalnie straci, bo jednak Martin Škrtel jest ważną postacią defensywy Liverpoolu. Jest to zawodnik, który jest jednak tym środkowym, aczkolwiek jest jeszcze Sakho i Emre Can. A w momencie, kiedy
trzy dwa. O, trzy dwa dla, dla Arsenalu, tak? No jasne, no to już mamy tutaj od Alberta mamy wynik.
w tym, w tym momencie, kiedy no jednak gramy trzema obrońcami, myślę, że Lovren czy Kolo Touré może zastąpić Škrtela.
Wróć do myśli.
Przecież to, to każdy musi mieć jakiś jeden dobry mecz w sezonie. Dlaczego akurat nie w tym meczu Lovren? <laughs>
E, twój typ. Mieliśmy trzy dwa dla Alberta dla Arsenalu. Ty powiesz, że Liverpool wygra, się chciałem spytać ile?
Ciężkie pytanie, kurczę. Żeby tak... No dobra, powiem, niech będzie te trzy cztery dla Liverpoolu. Zaszaleję. To jest taki specjalny zajączek dla kibiców Premier League, żeby mieli dobry mecz w święta.
Dobrze, to ja, to ja powiem, że będzie pięć trzy dla Arsenalu.
Dobrze.
Te, też niech będzie taki świąteczny.
Że, że, żeby, żeby po prostu przyjść za święconki i po prostu obejrzeć do śniadania wielkanocnego dobry mecz, bo to będzie mecz o godzinie dwunastej, więc...
Jedno jest pewne, czekają nas niezłe jaja. Burnley Tottenham. No i spotkanie kolejnej drużyny z strefy spadkowej.
Życzyłbym sobie tutaj takiego prawdziwego, takie prawdziwe jajo i wygraną Burnley.
<laughs>
Ja nie powiem, czego ja bym sobie życzył, <laughs> bo to już byłaby abstrakcja i odnosiłoby się na pewno do Tottenhamu i byłoby bardzo niemiłe. Ale zostawmy to może. Jednak Tottenham Burnley też życzy sobie wygranej, ale no co na to wskazuje ten wynik z City?
Tak, ten wynik City pokazuje, że Burnley może wyjść otwarcie na, ten, na, to, na to spotkanie, może ofen-, of-, ofensywnie, może się nie bać, po prostu wiedzieć, że nie ma nic do stracenia i po prostu wygrać psychicznie to spotkanie.
No i z Chelsea wynik. Tottenham musi, a Burnley może. To to masz na myśli.
Tak, dokładnie.
A Tottenham wygry- wygląda też tak sobie po tej porażce z United. cztery trzy tylko z Leicester.
Do, to jest bardzo słaba defensywa w ostatnich spotkaniach, no bo zobaczmy sobie te marcowe mecze tutaj.
To co powiedzieliśmy, że Tottenham,
Yy, zobaczmy, no to jest dwa, dwie bramki ze Swansea czwartego marca, siódmego marca bramka z Queen's Parkiem stracona, trzy i trzy z Manchesterem na Old Trafford, no i u siebie trzy z e, Leicester, no to są duże ilości straconych bramek ostatnio, a do tego jeszcze wcześniej przecież dwie z West Hamem, trzy z Liverpoolem, no i jedna tylko z Arsenalem. <laughs>
Tottenham yy, wygląda słabo z Leicester, to jak to może wyglądać z Burnley, które przecież lubi yy, urywać punktów.
Lubi niespodzianki, tak. I myślę, że tu będziemy mieli takiego zająca w niedzielne popołudnie. Takiego zaj- zająca wielkanocnego z prawdziwego zdarzenia.
Myślisz, myślisz, że jednak...
jeden zero powiedzmy, niech się powtórzy wynik z Manchesterem City.
Ja powiem, mimo wszystko ktoś musi mieć tu ten głos rozsądku czasem.
jeden zero.
Tottenham wygra dwa jeden, powiedzmy.
No szkoda, bo chciałem zajączki porozdawać. Nie pozwoliłeś mi tego zrobić.
Ja, ja, ja rozdaję w, pod, w postaci bramek, powiedzmy. I dobrych meczy.
Dobrze, dobrze.
Sunderland, Newcastle. <laughs> Ja nie wiem, co powiedzieć. To są derby, o których już powiedziałem tydzień temu, że kibice Newcastle nie jedzą bekonu, bo przypomina im koszulki Sunderlandu. To jest okej, wielkie derby, ale też dwie chyba drużyny, które ostatnio są dość mocno przegrane.
Yy, masz tutaj wymienione szesnaście ostatnich meczy łącznie obu drużyn. Jak widzę trzy, trzy zielone kolory, są to zwycięstwa dwa Newcastle i jedno Sunderlandu, to tak stwierdzam sobie po cichu, że ten mecz nie może być dobry. Ten mecz będzie nudny jak flaki z olejem, mało efektywny, zakończony wynikiem zero zero.
Mamy, mamy zajączki rozdawać. Mamy rozdawać zajączki, a ty tutaj...
Ale <laughs> nie w przypadku Sunderlandu.
Ale tutaj to, to wiesz co, no to derby, podkręćmy tą atmosferę.
<laughs> Kaz- o, osta- ostatnio wzywałeś mnie do rozsądku, no to ci mówię, jak mi to wygląda w tym momencie.
Dobrze, to jak ty włączyłeś rozsądek, to ja mogę chociaż poszaleć. Wygra to New, Newcastle, bo musi takie mecze wygrywać i wygra dwa jeden.
Niech będzie. Akceptuję to. <laughs>
Cudownie, jestem zaszczycony. To teraz e, świąteczny poniedziałek i spotkanie. Spotkanie dla mnie bardzo interesujące wbrew pozorom. Wprawdzie jedenasta drużyna gra z drugą, ale ta jedenasta drużyna lubi ostatnio wygrywać. No i potrafi wygrywać też z nie byle kim. Mowa tutaj o meczu Crystal Palace Manchester City.
Ale też Ale też mo- można tutaj powiedzieć, że nawet jeżeli już przegrywają, no to walczą.
Zobacz sobie na mecz z Arsenalem, to jest tylko jeden dwa. I jest tylko jeden zero z Southamptonem, które też ostatnio wysoko cenimy. Dlatego ja uważam, że to będzie dobry mecz. Taki, taki śmig, a kto wie, czy nie będzie to taki prawdziwy śmig, śmigus dyngus dla który zimny, zimny prysznic dla Crystal Palace, że nie są tacy super, albo zimny prysznic dla City, że jednak będzie...
Zimny prysznic. Albo zimny prysznic dla obu, bo może być remis.
Tak, tak, tak. Znaczy, czy mecz, czy remis z Manchesterem City, mistrzem Anglii, drugą, drugim, drugą drużyną tego sezonu, e, może być zimnym prysznicem dla Crystal Palace?
Czyli większa szansa, no wiesz co, zależy, jeśli nie wykorzystają na przykład jakiegoś karnego w środku meczu, to może jednak zaboleć. Dobra, typ. Świąteczny śmigus dingus wykona... Ber...
Crystal Palace jeden zero.
Chciałem też wytypować, że Crystal Palace wygra, wyobraź sobie. Ale powiem, że będzie trzy dwa, bo życzymy sobie dużo bramek w tej kolejce. trzy dwa dla Crystal Palace.
Mhm.
Mi, myślę, że miał wszystko.
Dobra. A teraz myślę, że przejdźmy do takich miłych,
A teraz właśnie już tej końcu, końcówki. Dlaczego to było niemiłe, co mówiliśmy, sugerujesz?
ale dla takich bardzo miłych już rzeczy, bo trzeba złożyć życzenia.
Dokładnie. Trzeba złożyć życzenia. Cze- czego życzysz?
E, piłkarsko najpierw zacznę. Piłkarsko no to życzę sukcesów reprezentacji naszej, sukcesów waszych ulubionych drużyn, e, żeby ta nasza Premier League jednak wystartowała na nowo w następnym sezonie, e, Ligi Mistrzów, żeby drużyny dochodziły dalej w europejskich pucharach, żeby liga była jeszcze bardziej zacięta, żeby padało jak najwięcej bramek i tych super meczy zakończonych fajnymi wynikami i fajnym stylem gry było jak najwięcej.
O!
Natomiast tak dla domu, no to po prostu wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Niech spełni się wszystko to, co sobie tam prywatnie życzycie. To tak ode mnie.
Wzruszyłem się.
A dziękuję.
Żartowałem. Eee, musiałem ci dogryźć, to byłoby zbyt piękne, zbyt uroczo byłoby. Eee, ja z kolei chciałem życzyć wesołych, spokojnych świąt, bo jednak to będzie ważne. Podejrzewam, że mecze Ligi Angielskiej nie ułatwią pozostania spokoju, więc życzę spokoju już tak na zapas, bo to się zawsze może przydać. Wielu emocji, ale myślę, że tych przed telewizorem, tych może z perspektywy stadionu, jeśli komuś się poszczęści i pojedzie do Anglii obejrzeć, obejrzeć mecz. I myślę też sporo cierpliwości do tej ligi trzeba mieć, do piłki, do wszystkiego. Wesołych świąt, wesołego jajka, jakkolwiek to nie brzmi. Wszystkiego najlepszego. No i się polecamy. Polecamy iPremier League, polecamy się.
Polecamy się iPremier League i wszystko, co z Premier League w ogóle związane, żeby było jak najwięcej subskrypcji, komentarzy, jakichś tam do subskrypcji, do, koment- do komentarzy.
Subskrypcji. Pięknie.
Tutaj pod naszym jakaś taka dyskusja, może o, może jakieś pytanie od widza moglibyśmy wprowadzić.
Może jakieś typy świąteczne?
Tak.
Nie, nie musimy wprowadzać, mogą się sami wyrwać, jesteś chętni.
No.
Zapraszam, zachęcamy do tego.
Także zapraszamy i, i to co? Do usłyszenia.
Tak, za ostatnie kilkanaście minut dziękuję i Mateusz Dziopa.
Krzysztof Brzeziński.